W przyszłości chciałam zostać policjantką na koniu i weterynarzem. Budowniczką. I jeszcze coś będę robiła, budować domy.
Jestem Maja i chciałabym zostać naukowcem.
Projektantką mody.
W przyszłości chciałabym zostać weterynarzem.
Strażakiem i, i superbohaterem. W przyszłości chciałabym zostać lekarzem.
Mm, kosmetyczką.
Policjantem.
Dlaczego?
Dlatego, że będę mogła łapać złodziei i pom- będę pomagać tatusiowi, bo mój tata jest policjantem. I jeszcze do tego lubię biegać.
Bardzo chciałbym zostać weterynarzem, żeby bardzo lubię leczyć zwierzątka i opiekować się nimi.
Chciałam w przyszłości zostać lekarzem. Anno, bo ja lubię Kubusia i będę mógł zbierać pieniążki.
Astronautką. Chciałam być astronautką, a ja nie mam rakiety, więc chciałam zostać strażakiem i będę gasić prawdziwe pożary.
Strażakiem! Przyjdź w niedzielę na kosmiczne miasto i pomóż Kubusiowi zostać astronautą. Albo kim tylko zechce!